Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Moderniści w imię irenizmu i indyferentyzmu postanowili zmarginalizować serce naszego Pana Jezusa Chrystusa, tak samo jak i zlikwidować praktycznie kult krwi pańskiej w Kościele Świętym, któremu był poświęcony miesiąc lipiec, a także ogołocić i zafałszować akt poświęcenia rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu naszego Pana Jezusa Chrystusa w imię indyferentyzmu, gdyż do tego aktu podanego nam przez papieża Leona trzynastego papież Pius jedenasty dorzucił prośby, aby islamistów, którzy błąkają się w odmętach i ciemności pogaństwa, nasz Pan Jezus Chrystus raczył oświecić światłem Ewangelii, aby Żydów, którzy błąkają się w błędach Talmudu, który skłania ich do tego, żeby ich zatwardziałe serca oczekiwały na przyjście Antychrysta, zamiast na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby nasz Pan Jezus Chrystus na nowo raczył przygarnąć ten lud wiarołomny poprzez prawdę głoszoną przez Jego Kościół Święty, od którego Kościoła to oddalili się heretycy i schizmatycy, którzy bardzo często wzywają naszego Pana Jezusa Chrystusa, ale robią to swoimi zakłamanymi ustami. Dlatego właśnie zaznaczony macie tutaj na czerwono ten moment, który postanowili ogołocić ekumeniczni moderniści. W imię czego? W imię masońskiego, fałszywego, powszechnego braterstwa. Dlatego dzisiaj, w ten pierwszy piątek, zapraszam Was wszystkich serdecznie, abyśmy wspólnie odmówili ten niezafałszowany akt oddania sercu Jezusowemu, przynajmniej w tej części, której nie chcą widzieć moderniści i globaliści oraz masoni. Króluj tym, których albo błędne mniemanie uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Królem bądź tych wszystkich, którzy jeszcze błąkają się w ciemnościach pogaństwa lub islamizmu, i racz ich przywieść do światła i Królestwa Bożego. Wejrzyj wreszcie okiem miłosierdzia swego na synów tego narodu, który był niegdyś narodem szczególnie umiłowanym. Niechaj spłynie i na nich jako zdrój odkupienia i życia ta krew, którą oni niegdyś wzywali na siebie. Pamiętajcie, że jeżeli chcemy mówić o jedności, to nie istnieje jedność poza prawdą. Jedyna jedność, która jest dopuszczalna w Kościele Świętym, to jest jedność wiary, która poucza nas o prawdzie, która jest niezbędna do zbawienia, bo tą prawdą jest nasz Pan Jezus Chrystus, w którym wszystko jest na tak, jak mówi święty Paweł, czyli tak dla prawdy, tak dla wiary prawdziwej i katolickiej, tak dla miłości, a nie dla kompromisów z diabłem, z kompromisów z tym światem, kompromisów z poganami, Żydami i heretykami.